Może nam pan powiedzieć, czy podoba się panu akcja Owsiaka? Ta Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy.
Na pewno, na pewno.
Uważa pan, że coś takiego powinno być robione?
Tak, jak najbardziej.
To, co on robi, jest po prostu wspaniałą rzeczą. I ja uważam, że powinno być więcej takich ludzi jak Jarek Owsiak. Jurek.
A czy pan nie uważa, że to powinien robić na przykład rząd, jakieś takie instytucje?
No na pewno od tego jest powołanych wiele instytucji charytatywnych. On też się powinien tym zajmować. No ale rząd przede wszystkim powinien właśnie wpływać na to.
Czy podoba się wam akcja Owsiaka Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy?
No.
Dlaczego?
No bo ratujemy inne dzieci. Życie.
No jest to fajna rzecz na pewno, fajna sprawa. Obawiam się, nie wiem dokładnie, znam danych, ale chyba na naszym terenie to trochę nie wypaliło.
A uważa pan, że coś takiego jest potrzebne, że nie powinien się zająć tym ktoś odgórnie z rządu na przykład?
Powinien, ale uważam, że taki jednak gest dobrego serca też powinien, może inaczej, to powinno wspomagać na pewno jeszcze w jakiś sposób odgórne jakieś tam zarządzenia, czy no nie wiem.
Dziękuję panu za wypowiedź.
Proszę.
Na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury w poniedziałek wystąpiły nowotarskie zespoły muzyczne w ramach Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy kontynuowanej przez Szkołę Podstawową nr 5. Chociaż na temat akcji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy zdania są podzielone, nie przeszkadza to jednak w jej kontynuowaniu. Zastanawia nas jednak kwestia, na ile angażuje się w to przedsięwzięcie młodzież, bo z kolei publiczność szkolna bez opieki dorosłych prawie w ogóle nie interesowała się tym, co działo się na scenie. Ciekawe, jak czuli się w tej sytuacji wykonawcy, ale w końcu publiczność bywa różna.